No, już można, można. Ewelinka, można? Proszę o ciszę. Witam bardzo serdecznie miłych gości. Witam panią dyrektor, księdza proboszcza, panie wychowawczynie i zapraszam do obejrzenia przedstawienia przygotowanego przez uczniów naszej szkoły.
Witam wszystkich gości, kłaniam się niziutko. A do tego jeszcze śmieję się cichutko. Kłaniam wam się nisko, na lewo, na prawo, a jak wam się spodoba, to mi bijcie brawo.
Dla rodziców z popiernika iskiereczka druga. Opowiemy wam bajeczkę, bajka będzie długa.
To ja, Iskierka Mała, ze świata bajek się do was wybrałam. Bo dziś jest ważne święto mamy i taty, a repertuar bajek jest bardzo bogaty. Chcemy wam złożyć gorące życzenia i moc marzeń spełnienia. Zaraz bajki tu przybędą. Bajki, piękne bajki, szybko przybywajcie, kochanym mamusiom i tatusiom przedstawienie dajcie, by serca im rosły i twarzą się śmiały, by zdolność tych bajek pięknie podziwiały.
Zapraszamy do krainy, w której żyją baśnie, gdzie słoneczko świeci, gdzie gwiazda nie gaśnie. Przypomnijmy sobie razem, jeśli chcecie, bajki kolorowe, najpiękniejsze na świecie.
Ojej, Jasiu, nie tak prędko, biec tak szybko, co samenka. Drżą kolana, serce puka, czy nas czarownica szuka?
Baby Jagi, czarownicy, co nas zamknęła w piwnicy, nie ma Małgosiu na szczęście i już nie złapie nas więcej.
Na polanie pośród sosen stoi domek drewniany. Wokół niego jaskry złote, my tam właśnie mieszkamy. Z Małgosią Jaś, co nie boi się burzy, z Jasiem Małgosia, co przed myszą nie tchórzy. Choć w pracy co dzień moc, szczęśliwie płyną dni. W naszej małej rodzinie, choć w pracy co dzień moc, szczęśliwie płyną dni. W naszej małej rodzinie.
Ależ ja... Ależ Jasiu, ja coś słyszę, coś się rusza, coś tak dysze i drze, zobacz bardzo proszę, tego strachu ja nie znoszę. Kto ty jesteś, jak się zwiesz, chyba szybko nam tu powiesz.
Nie mruczek, nie burek, nie jeż, nie ptak, czerwony kapturek, to ja zwę się tak. Mam warkoczyk, modre oczy, buzię mam jak mak. Nie mruczek, nie burek, nie jeż, nie ptak, czerwony kapturek, to ja zwę się tak.
Jestem czerwony kapturek, biegnę hen za pagórek. Idę do chorej babuni, zobaczyć, co dzieje się u niej. Niosę jej wino i pączki, koszyk ciężki, bolą rączki. Idę i nie zbaczam z drogi, bo w lesie mieszka wilk srogi. Wilk ponury i okrutny, bo ma metrowe pazury.
Choćby ja miał dłuższe, samej ciebie w las nie puszczę. Przed wilkiem cię obronimy, do babci odprowadzimy.
Wlazł na łapka, tika, pika, sprytnie zwyle. Łapkę złapie łapkę już za chwilę. Gdy brzuchu burczy, dostaje kurczy. I nie wszystko, że aż burczy, taki ze mnie wilk.
Jestem sobie wilk wilczysko, kłaniam się wam bardzo nisko. Jestem głodny, brzuch kapusty, nic nie jadłem oprócz kapusty. Do kapusty, ach mój Boże, przydałby się zając może.
My jesteśmy zajączki, nie straszne są nam groźne psy, nie straszny jest nam mróz, odważni jesteśmy i już. Nikt nie złapie zajączków, bo mamy wspaniały słuch, ale co to?
Oj, ratujcie, ludzie mili, wilka żeśmy zobaczyli. Wilk nas goni, chce nas łapać, pazurami nas uzdrapać.
Kto was goni, kto napada? Czy to złe wilczysko burę? Jeśli tak, to Janek zaraz złoi jego skórę. Biegnij, Janku, tam do lasu, biegnij, bo już szkoda czasu.
Nie rozumiem, co się dzieje. Dawniej puste były knieje. Dzisiaj ludzi tyle wokół i zaginął dawny spokój. Skąd się tyle ludzi bierze? Czemu wszyscy na spacerze?
Rano wstajemy, kiedy słońce wschodzi, z pracy wracamy, kiedy już zachodzi. Siedmiu krasnoludków to my, to my, to my. Pracowitych ludków to my, to my, to my. Siedmiu krasnoludków to my, to my, to my. Pracowitych ludków to my, to my, to my.
Ja się zwę Królewna Śnieżka, z krasnalami w lesie mieszkam. Robią dla mnie bardzo wiele, to są moi przyjaciele. Czarownicy, co mnie szuka, nienawidzą tak jak kruka. Ciągle przed nią ostrzegają, bo tak bardzo mnie kochają. To są moi przyjaciele, których jest tu bardzo wiele.
Jestem mędrek i wiem wszystko, dużo książek czytam, znam wszystkich mieszkańców lasu i o nic się nie pytam.
Na mnie wszyscy mówią Gabcio i nie wiem dlaczego, chociaż chęci mam do sporo, nie naprawią niczego. A ja się obrażam, Burek ma na imię, wielu mi dokucza, siebie zaś nie winię.
A psik jestem. Kicham sobie czasem przez dzień cały, słychać mnie po całym lesie, chociaż jestem mały. A psik.
Płaczę sobie bez powodu, mam na imię Płaczek. Łzy mi czasem lecą z oczu, niczym drobny maczek.
Uch, śpioszek jestem i spać lubię, czy to w dzień, czy też w nocy. Gdy położę tylko głowę, zamykają mi się oczy. Uch.
Wstydziuch jestem i wiem o tym, często się czerwienię. Wszyscy mówią mi nieśmiałek, pewnie się nie zmienię.
Moi drodzy przyjaciele, słyszałam o was bardzo wiele. Jesteście odważni i mili, dlatego chętnie będziemy was gościli.
Dziękujemy Ci, Małgosiu miła, że nas tak ładnie ugościłaś. Lecz długa droga czeka nas, bo ciężkiej pracy nadszedł czas.
Hej ho, do pracy by się szło. Hej ho, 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 do pracy by się szło. Hej ho, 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 do pracy by się szło. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho.
Spójrz, Małgosiu, znów wizyta, o nazwisko ją zapytaj. Skądże taka dumna dama w lesie spaceruje sama?
Jestem sobie czarownica, czarne oczy, żółta lica. Słyszę, że królewna ścieżka z krasnalami w lesie mieszka. Mam zatrute jabłko drani, skończę panowanie, ha, ha, ha.
Jestem groźna czarownica, ha, ha. Zna mnie cała okolica, ha, ha. Kiedy Kogut pieje, ha, ha. Ja się śmieję, ha, ha, ha. Mam ja wilka na posługi, ha, ha. Czy to słony, czy szarugi, ha, ha. Wicher wieje, z nieba leje, ha, ha. Ja się śmieję mu, ha, ha, ha.
Niechże pani czarownica nie będzie taka złośnica. Jeśli zrobi uśmiech miły, dzieci będą ją lubiły. A my z Jasiem, mówiąc szczerze, zaprosimy na wieczerzę.
Małgosia, to nie koniec. Ktoś tu idzie do nas. To jakaś mała dziewczynka. Jakże smutna jest jej minka.
Jestem Kopciuszek ubogi, spotkał mnie w życiu los srogi, dokucza mi wciąż macocha, co tylko swe córki kocha. Ja zaś od rana do nocy, bez żadnej pomocy, pracuję, sprzątam, zamiatam i ze zmęczenia upadam. Kto mi okaże swe serce, kto mi pomoże w rozterce? Jestem Kopciuszkiem nieszczęśliwym, który na bal nie może iść. Sukienka moja obrzerwana, w takiej sukience wstyd gdzieś wyjść. Bal, wielki bal, a ja w domu sprzątać mam. Bal, wielki bal, moje siostry będą tam. Bal, wielki bal, w moim sercu smutek żal. Całymi dniami w domu sprzątam, nikt nie docenia tego tu. A zła macocha mnie nie kocha, na bal mnie nie weźmie i już. Bal, wielki bal, a ja w domu sprzątać mam. Bal, wielki bal, moje siostry będą tam. Bal, wielki bal, w moim sercu smutek żal.
My ci z Jasiem pomożemy ser Co okażemy?
Kto to jeszcze do nas puka? To królewicz żony szuka. Jestem królewicz i szukam królewny zaklętej w żabkę. Czy nie widzieliście jej tutaj przypadkiem?
Królewiczu mój kochany, spójrz ty w piękne oczy me, to ja jestem tą królewną, każdy o tym wie. Spójrz na mnie, królewiczu, popatrz, ile wdzięku mam. To ja jestem tą jedyną, no powiedz, powiedz sam.
Królewiczu mój jedyny, zobacz, jaką talię mam. Czy nie jestem najpiękniejsza? Szepnij mi do ucha tak. Och nie, to nieprawda, księżniczką nie jest z was żadna. To ja jestem tą księżniczką prawdziwą. Przy twoim boku, królewiczu, będę szczęśliwa.
Już wiem, która z was jest królewną. Jesteście nimi wszystkie, na pewno. To czarownica, sroga i zła. Rzuciła na was zły czar. Piękne królewny, chodźcie ze mną świat. Będziemy szukać dalej zaczarowanych żab.
Popatrz, Jasiu, jakie dziwy, nawet wróżki się zjawiły, lecz nikt lękać się nie będzie, tylko dobre wróżki będą.
Naszych kochanych rodziców pięknym ukłonem witamy.
Ja czerwona wróżka, co miło wskazuje, byście nas zawsze kochali, tego wam winszuję.
Ja żółta gruszka, żółtą mam czapeczkę, podobną do słońca. Życzę, by wam szczęście płynęło bez końca. Mój kolor liliowy, co błyszczy tak mile, nie mam obronienia gdzieś każdą. A ja wróżka biała, też wioszę życzeniami. Niech się każdy fiutek wiodąc wam zamieni. Słodkiej pomarańczy ja sukienkę noszę, niech wam będzie słodko, swój oczy dziś noszę. Już wszystkie bajki pięknie wystąpiły, święto kochanych rodziców uczciły. Wyjście bajki kochane jeszcze raz, zakończy przedstawienie, nadszedł czas.
Patrycja.
W rodzinie razem mej trzymamy się na dobre i na złe. Mama i tata i siostra i brat. Tworzymy zdrowy i
Każdy kolegę dba, przyjaciół też, lecz nie zastąpi nikt. Gdyby nie było nas, Dziurawy byłby świat, jeden dla wszystkich i
Dla wszystkich każdy jest pan. Dla wszystkich każdy jest pan. W rodzinie mojej zawsze okej. Czasem pochmurny, czasem słoneczny dzień. W rodzinie mojej zawsze okej. Czasem pochmurny, czasem słoneczny dzień.
Ale już się skończyło. Już idziemy do domu.